Dzień dobry, Sylwia Mikołajuk, menedżer oddziału Białystok. Witam Państwa w naszych progach. Diagnostyka oddział Białystok jest na rynku białostockim piętnaście lat. Dzisiaj obchodzimy nasze piętnastolecie, piętnaste urodziny. Startowaliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku z jednym laboratorium, z jednym punktem pobrań przy ulicy Antoniukowskiej jedenaście. Oddział tworzyło piętnaście lat temu dwanaście osób, dwunastu pracowników zatrudnionych w oddziale. Mamy w tej chwili w ramach swojego oddziału cztery laboratoria w pełni funkcjonujące, laboratoria z, z dużym doinwestowaniem sprzętowym. Mamy trzydzieści osiem punktów pobrań, czego, z czego w samym Białymstoku mamy ich dziesięć. Ogromna ilość pacjentów, która nam zaufała przez te piętnaście lat, która do nas przychodzi, która do nas, u nas wykonuje badania. W swojej ofercie ma diagnostyka oddział Białystok ma ponad trzy tysiące badań. Są to badania zarówno podstawowe, jak i badania specjalistyczne, badania genetyczne, badania mikrobiologiczne. Oczywiście również badania metodą P C R, która rozwinęła się w czasie pandemii i którą możemy wykonać nie tylko badania w kierunku COVID. Pacjenci zaufali nam, dziękujemy im serdecznie za te piętnaście lat, które są z nami. Dziękujemy, że do nas przychodzą. Od lipca tego roku do końca października. Dziękujemy też naszym pacjentom. Przygotowaliśmy dla nich specjalną ofertę na badania, które są popularne, które lubią robić. W związku z tym zapraszamy do naszych punktów pobrań na tą specjalną ofertę, gdzie staramy się pomóc kobiecie, pomóc mężczyźnie i serwujemy takie specjalne pakiety przygotowane właśnie z promocyjną listą badań dla naszych pacjentów, którzy nam zaufali. Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami przez te piętnaście lat. Mamy nadzieję dla Was się rozwijać cały czas. Będziemy inwestować w technologię, inwestować w ludzi. W tej chwili w oddziale Białystok jest zatrudnionych ponad dwieście osiemdziesiąt osób, więc rozwijamy się razem z Wami i dziękujemy, że jesteście z nami.